W Sportcomplex T-Kwadraat w Tilburgu odbył się prestiżowy turniej futsalowy KME Winter Futsal Cup. Do rywalizacji stanęło 20 drużyn z całego regionu Beneluksu, które walczyły o mistrzowski tytuł w dynamicznym formacie 5 na 5.
Na tą nową edycję zgłosiło się 20 drużyn. Początkowo chcieliśmy zrobić to dla 16 drużyn, jednak ilość drużyn zgłoszeń było dużo więcej, ale skupiliśmy się maksymalnie na 20 drużynach, żeby ten poziom i te rozgrywki szły według planu. Drużyny przyjechały z Belgii, z Luksemburga, są drużyny łączone z Rumunii, z Ukrainy, Polski oraz tutaj z Holandii. Jeśli chodzi o tą edycję, jeśli chodzi o futsal, jest to mniej czasochłonne. Oczywiście wymaga przygotowania graficznego, zgłoszenia drużyn. To trwało około półtora miesiąca, ale jeśli chodzi o organizacyjnie, jest to dużo lepiej niż te turnieje na zewnątrz. Wiadomo, te na zewnątrz mają dużo więcej uczestników, ponad 2000. Jeśli chodzi o halę, mamy ograniczenia, dlatego jest tutaj tylko 250 osób i ta organizacja jest dużo łatwiejsza.
Faza grupowa dostarczyła wielu emocji, a rywalizacja była niezwykle wyrównana. Każda drużyna dawała z siebie wszystko, prezentując wysoki poziom umiejętności. Nie zabrakło widowiskowych meczów, pięknych bramek i niezapomnianych chwil na parkiecie.
Jesteśmy drużyną Polaków, którzy po prostu kochają to, co robią, czyli grają w piłkę. Na co dzień występujemy w holenderskiej, bodajże to jest piąta liga holenderska, amatorska, w której gramy po prostu i walczymy tak naprawdę o jak najwyższe cele. W tym roku też gramy jedną drużyną, wcześniejsze lata były dwie drużyny, w tym roku już niestety gdzieś tam jedna pozostała. No i tak, że tak powiem, dla pasji gramy w tą piłkę.
Ciężko będzie to policzyć, ale na pewno grubo ponad 10 razy jeździliśmy i na letnie, i na zimowe, także za każdym razem, jak tylko jest możliwość, to staramy się przyjechać. Bo jest to wspaniała inicjatywa. Myślę, że my jako starsi możemy na obczyźnie 1000 kilometrów od swoich domów pokazać młodzieży w Polsce, jak się organizować do gry, jak cieszyć się wspólnie jedną pasją. Pasja wymaga poświęcenia, także każdy z nas pewnie bardzo dobrze o tym wie i po pracy nie narzekamy, że nie mamy siły, tylko idziemy na boisko i cieszymy się futbolem.
Jesteśmy po raz pierwszy, tak, na tym turnieju. Turniej jako turniej jest dosyć reklamowany, znany, ale jesteśmy po raz pierwszy. Bardzo fajne, no dla nas w tej chwili niemiłe, odpadliśmy z grupy, ale bardzo poziom, bardzo, bardzo wyrównany, bardzo fajnie, jesteśmy zadowoleni. Jest bardzo fajne, że tutaj Tilburg i okolice ma tyle drużyn, tyle, zauważyłem dużo polskich drużyn, bo jest już z Ukrainy drużyna, jest chyba z Rumunii, widziałem, jest także bardzo fajnie, bardzo fajnie. No i organizatorzy tutaj myślę, że są dosyć znani z tego, że organizują takie turnieje futsalowe, także bardzo fajnie tutaj to rozreklamowane.
Kibice stworzyli niesamowitą atmosferę, dopingując swoje drużyny z pełnym zaangażowaniem, co dodało wydarzeniu dodatkowego kolorytu.
Jest to bardzo ważne, bo to jest integracja, no, każdy, który wyjeżdża za granicę jest i był piłkarzem i ciągnie go do tego, to na pewno wyjeżdża za granicę, no i szuka jakich zespołów, gdzie grają rodacy po prostu, żeby się integrować i być w tym sporcie cały czas. Kibicuję Białym Orłom, Diamond Team i Kajo Skład, też dużo kolegów gra, też jestem za tymi drużynami. Ale mam nadzieję, że chłopaki ze SVTK-u, no, zrobią, co mają zrobić.
W ćwierćfinale Husaria Dordrecht pokonała FC Białe Orły, a w półfinale rozprawiła się z rumuńskim zespołem Young Stars. Wielki finał przeciwko FC Orły Sint-Niklaas dostarczył ogromnych emocji. Ostatecznie to Husaria Dordrecht triumfowała, wygrywając 4-2 i zdobywając mistrzowski tytuł.
Super, super, wszystko poszło po naszej myśli, udało się, jest złoto, jesteśmy zadowoleni. Bardzo fajnie, sędziowie bardzo dobrze sędziowali, organizacja super, turniej nie trwał długo, fajna atmosfera, dużo ludzi. Robimy to po to, żeby się łączyć tutaj, żeby Polacy przebywali z Polakami i żeby po prostu coś tworzyć, tak jak my tworzymy drużynę, niektórzy tworzą coś innego. Tutaj jest organizowane turnieje polskie, każdy się poznaje i to już nie jest pierwszy turniej, gdzie można poznać nowych ludzi.
KME Winter Futsal Cup 2025 przeszedł do historii jako święto halowej piłki nożnej, pełne sportowych emocji i niezapomnianych chwil. Organizatorzy już zapowiadają kolejną edycję tego wyjątkowego turnieju.
Następny event odbędzie się 28 czerwca. Będą to klubowe Mistrzostwa Europy drużyn polonijnych w trzech kategoriach. Kategoria dla najstarszych, old boyów, dla Open 7x7 oraz dla drużyn grających w kompetycji 11x11.
Dziękuję, że obejrzałeś ten program. Jeśli Ci się podobał, kliknij lubię to, udostępnij i zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Twoja opinia jest dla nas ważna, więc napisz w komentarzu, co myślisz. To dzięki Tobie mogę rozwijać ten projekt i tworzyć coraz lepsze materiały. Jeśli chcesz wesprzeć moją pracę i pomóc w rozwoju niezależnych polonijnych mediów, zajrzyj do opisu programu, tam znajdziesz wszystkie szczegóły. Dziękuję, że jesteś i do zobaczenia w następnym odcinku.